Witam serdecznie. Chciałbym zaprosić Państwa na czwarte forum Pharma Planet, które odbędzie się 8 i 9 listopada w Warszawie. Podczas forum będę miał przyjemność wygłoszenia krótkiej prelekcji. Moja prelekcja będzie dotyczyła wyzwań związanych z budowaniem planów biznesowych dotarcia do grup docelowych. Jak dobrze wiemy, COVID-19, innowacje technologiczne miały wpływ na to, w jaki sposób budujemy nasze plany biznesowe. Zmieniają się też preferencje naszych klientów. Większość pracowników służby zdrowia jest otwarta na hybrydowy model dotarcia. Wiemy również, że do roku 2025 67% pracowników służby zdrowia na świecie będzie milenialsami. Musimy przygotować się do tego faktu, musimy adaptować nasze modele biznesowe. I będzie to temat mojego wystąpienia. Podczas tej krótkiej prelekcji podzielę się z Państwem moim doświadczeniem w budowaniu planu biznesowego, budowania modeli KPI, jak i również wpływu technologii na sposób, w jaki budujemy plany biznesowe. Zapraszam serdecznie.